Witam! Co słychać w polskim sądownictwie? Ja słyszałem, że nowy minister sprawiedliwości Waldemar Żurek ogłosił wielką czystkę. czterdziestu sześciu prezesów sądów i dziewięciu urzędników leci z posad. Cel niby oczyszczenie po rządach PiS. Brzmi szlachetnie, prawda? Ale chwila. Czy to naprawdę walka o sprawiedliwość, czy, czy sprzątanie pod nowy dywan? Rząd Tuska mówi o niezależności, ale zwalnia sędziów, kwestionuje Trybunał Konstytucyjny i podważa prezes Sądu Najwyższego. To nie brzmi jak reforma, tylko przygotowanie do własnego monopolu na władzę. Wymiana jednych na drugich. To nie sprząta bałaganu, ale zmienia tylko kolor brudu. Chyba polskie sądy zasługują na coś więcej niż polityczne przepychanki. Jedni wymieniają się z drugimi i to se tak leci. A wy co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. Zachęcam również do subskrypcji mojego kanału. Marcin Marciniak o tym co ważne. Subskrybujcie.